No i zaczęliśmy. Szykujemy się do nowej premiery. W styczniu, 10 stycznia odbędzie się premiera oficjalna. Już wcześniej będzie można zobaczyć Okno na Parlament w troszeczkę zmienionej wersji, spolszczonej, wprowadzonej w polskie realia. Zobaczymy, czy nasi parlamentarzyści zechcą wybrać się do Teatru Kwadrat, żeby to zobaczyć. Piotrek Gąsowski, Marek Siudym. Marek Siudym jest naszym nestorem. 20 lat temu grał w poprzedniej wersji, w poprzedniej edycji Okna na Parlament w Teatrze Kwadrat.
A, pan kierownik powiedział, że ktoś wprowadza się do 650.
Zgadza się Państwo.
Teraz go będzie można zobaczyć w przyszłym tygodniu w niesamowitej sztuce Klub Cmentarny. Dzień przed Wszystkimi Świętymi i chwilę później. Zapraszamy, ale tutaj próbuję w innej roli niż 20 lat temu, także to będzie dla niego też ciekawe doświadczenie. Ania Cieślak z Teatru Polskiego, nasi aktorzy fantastyczni, Michał Lewandowski, Andrzej Andrzejewski, Kamil Kula, będzie się działo. Marcin Sławiński, no nie wiem, czy nie największy i najwybitniejszy specjalista od fars i komedii w Polsce jako reżyser, więc jesteśmy pełni wiary i nadziei.
Hej, to wszystko, dziękuję, hej! Hej, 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 sokoły! Tak, ma się to jeszcze.